Nie ma swoich filmów.
Siemano widzowie.
I chyba dzisiaj miałem sprawdzić.
Dzisiaj będziemy sprawdzać, jakie, jakie dzisiaj będziemy...
No i dzisiaj sprawdzam kanał.
No dzisiaj zobaczymy co... co... No zobaczymy, jak ładnie jest wytrzymały kontakt kotwica, odrodzenie i plus jasnogłaz.
Ej, gdzie ostatni? Gdzie ostatni?
Co to jest i co to, jak to się nazywa?
Pokaż mi, pokaż mi, jak
Ten jasnogłaz...
Nie mam go.
Kotwica odrodzenia to jest taki bardzo fajny gadżet, bo jest bardzo silny.
Idę, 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 idę.
Nie dość, że jeśli byśmy tak zrobili, że kliknęliśmy go w Netherze, zrobiliśmy coś takiego,
Naprawdę nie? Czekaj, to nie
to byśmy byli w stanie, ale uwaga widzowie,
będzie droga.
no byśmy byli w stanie w Netherze zostawić spawn point. Dzięki temu. Ale widzowie, nigdy nie robiliśmy to w tym świecie, bo spójrzcie. Taka wybuch. I poka- ale pokazywał jeszcze jedną rzecz. Obsydian.
Nie zrobiłam.
<clears throat>
Teraz ja ci mogę zrobić. Teraz ja ci zrobię zdjęcie.
Spójrzcie widzowie. Spójrzcie widzowie. Spójrzcie.
To mogę to rozkładać. Ja sobie zrobię. Trzymaj mi kamerkę. Kamerkę. Tak, bo ja ci zrobię. Ja to jest kamerka prawdziwa.
Spójrzcie widzowie, jeśli to na przykład zostawię w Netherze i to mogę wyznaczyć punkt odradzania. I ten punkt odradzania działa tak, że możemy zginąć cztery razy i się zespiemy tutaj.
No.
<clears throat> Jakby co to Enzi robi, jak jest
Które moje?
I like to meet you.
mutowane rzeczy. Polecam Enziego.
To już nie nagrywam.
To teraz zobaczymy jak...
Super dobra, że ja nie nagrywam się.
Trochę mi laguje, bo i trochę itemów.
Daj nic, to nic.
Zobaczymy jak...
Co się stało?
Ty Maciej.
Tam ustawiała i to chyba usunęłam się.
Nie, to Maciej, to Maciej. Maciej.
A nie Wojtek kanał.
To zobaczymy, ile golem może wytrzymać.
No, rozumiem.
Nie,
Ale
Może
ale,
sobie robić.
podstaw...
ale, zielone.
Mało dużo, nie wiem. Co ten zrobił.
Mokre.
Golem. Master.
Lecz
Trochę boli.
Ogółem to ja
Dwa razy i golem się ginie.
O,
Ej, to jest potężniejsze od łuku. Teraz pana nadzorcę.
ej, ty też się wlew wyciągnął.
Raz.
Dwa.
O, o!
Trzy.
Widzę coś, widzę coś i...
Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
Au!
Dziewięć.
O, uciekł!
Dziesięć. Widzowie, musiałem taki długo żeby Wardena pokonać. Czy to oznacza, że kotwica odrodzenia nie jest takim słabym itemem? Wybucha o wiele mocniej niż T N T, bo już za dziesięć razy pokona Wardena, a za dwa razy Golema.
Parkour minecraft.
Czyli dwadzieścia pięć H P. To był pewien odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapkę i suba. No i się żegnam.